Dziwne, że pytanie, czy odpali?
Pięknie. Pięknie odpaliła, Łukasz. Łukasz?
Jak ci będzie?
Ale masz fajny uchwyt na telefon.
A, a ten telefon.
Telefon.
Nie widzę obrotowego. Widzę prędkościomierz, nie widzę obrotomierza. A szczerze wolałbym widzieć obrotomierz niż prędkościomierz.
O. A ten Porsche wczoraj dobry był, nie?
Ale on miał takie wejście, że szok.
Ale zaskoczył, zaskoczył mnie tym odejściem z tyłu. Hej, ostatnio byliśmy na gokartach, nie? Wczoraj? To może teraz do Energylandii?
No już gadaliśmy o tym dzisiaj z Sławkiem.
Nie można by, ja bym, ja bym był za. O.
Ja pierdolę.
Kuwiniusz.
No jedź szybciej tą pianką, ludzie! No nie, poczekaj jeszcze, bo przecież mamy czas.
Ja pierdzielę, co za typ, co on chciał pooglądać?
No chyba tak, kurwa. Ranko?
O, faktycznie.
Ale ma krzywę, leci tam.
Widzieliście tam na tej, na tym zakręcie tych krzyży przybyło. Jak ja ostatnio jechałem, to były chyba cztery. A teraz chyba było pięć albo sześć nawet.
Tak? A.
Cześć. <laughs> Pachę przewietrzył.
Tak.
A tam jest baranków, nie?
No jest.
Łowiecki.
O, powiedz.
Łowiecki. Łowiecki, hej.
O, po prawej jest.
Gdzie chcecie zaparkować?
No, tak jak do auta?
Tutaj po lewej?
No.
No chyba nie mamy innego wyjścia za bardzo.
No raczej.
Ale się głodny zrobiłem, ja pierdolę.
Czy co, mogliśmy sobie tu wjechać tyłem?
No mogliśmy, no ale już...
No, Paulina zejdzie, ja sobie zawrócę.
No ja już zostaję jak stoję, dobra, nieważne. Ja się może trochę do tyłu wycofam i wyjadę.
Do tyłu wycofasz?
O. Co?
Do tyłu wycofasz?
No?
Ja do przodu wycofam.
Okej.
O, pięknie.
A, tak stanąłeś.
Ja jeszcze chcę do tyłu trochę, ale już nie muszę mieć odpalonego. O, tak chciałem. O Jezus, tak chciałem. Jaki masz duży plecak?
No z tymi kablami to mały.
No.
A o co ci chodzi?
Nie, bo... No bo szłoby wziąć lustrzankę, nie? Ale nie ma...
Aha.
Za duże. Po prostu, nie, nie ma do czego.
A czy jakby kable nie miał, kable? A kurwa, ten sam...
Kable? Ja z, Lubelsk, z lubelskiego jest.
To, to by dało radę.
Ja bym kable nie miał.
Polskiego. A widzisz. Kable nie miał. No bo ja czasami lubię tak sobie pozaciągać.
Sławek, palisz?
I ta zapora później Stąd właśnie wszystko widać, nie?
Patrz, tu jest znowu...
Całego jeziora, to jest całego jeziora. To nie jest ten?
To jest ten, K R.
To był K R. To jest on, to był wczoraj.
To jest ten.
Siema! Ziomek, to był on.
Wczoraj żeśmy się z nim ścigali. Tak? Ale skubany siedemdziesiąt miałem i wiesz, i odjeżdżał.
I odjeżdżał.
To ty wczoraj jechałeś na jedynce?
Tak. No to, bo on się czai, to ja wyjadę.
To ja też.
Prowadźcie ktoś, bo ja nie wiem, gdzie jest ten...
Ja jadę.
Nie wiem, gdzie jest ta kurtka. T T. A pojedziemy potem pod ten, pod tą taką rzeczkę, tam są te spływy kajakowe i tak dalej.
Nie, to, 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 nie. To tam mocne wyżej, niżej, to tam dalej jest, to tam jeszcze jest.
No zawsze żeśmy jechali tam, jak żeśmy byli w Czorsztynie.
Nie.
Ej, to, to chodźcie, to chodźcie, nie będziemy jedli, tylko pojedziemy tam, co? <laughs> <laughs> Dużo ludzi? Nie, nie, nie.
Nie dużo, tyle. Możemy tutaj.
Można, można spróbować.
Znaczy jest sporo, ale, ale stoliki były wolne.
Hmm? Znaczy, o właśnie o to chodzi, żeby były wolne stoliki, nie?
To co?
No tak to ten. To nie będę stał z talerzem.
No da.
Albo, może. <laughs>
Tu w tym hotelu?
Tak.
A, no tak myślałem, bo to innego w sumie nie ma.
No zwracam.
No w sumie jak się tu staniemy, to nie będzie trzeba zawracać. Nie?
Prowadź, Łukasz.
No to wyjedź w lewo, a na krzyżówce, to nie tej pierwszej, bo pierwsza krzyżówka to jest po prawej stronie sklep i ta remiza. Tylko na drugiej krzyżówce będzie.
A co to jest ta taśma?
Tu, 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 gdzie ta knajpa, o.
Dobra.
Co gdzie ci wszyscy ludzie, kurwa?
Te.
Oj, ale przed chwilą było chyba ich mniej, kurwa. Coś tak się... Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Nagle rzu- rzucili. Ja naprawdę mi się przed chwilą wydawało, że jest o wiele mniej ludzi. Bo tak chyba było. Ty, ale nie zaraz. Zmieścimy się? No dobra. Tak jakoś do was dojadę i się...
Ja mogę jeszcze pociągnąć do przodu.
Dobra.
Nie siądziemy tu, panowie.
To jak wszyscy się patrzą na mnie.
Te. Nie, nie siądziemy tu.
Znaczy tam jeszcze w środku jest dużo miejsca. Jeżeli chcemy na dworze, to nie siedzimy. W środku jest dużo miejsca. Ale jest w sumie coś.
Co, zostajemy?
W środku jest dużo jeszcze tego, nie? Możemy obczaić jeszcze w środku.
Uwielbiam hamowanie z pasażerem z takiej góry.
Kurwa, jak to ślisko.
Moje ręce.
Normalnie mi się nogi ślizgają. Buty.
No.
No.
Mówisz, że Paulina tam bardzo pcha na plecy?
Mocno, no wiesz co, bo
Wolno.
Gix jest troszkę dłuższy, wiesz?
No.
I ona nie sięga do baku, wiesz?
No wiem, wiem, wiem.
Tak palcami tylko.
Bo mi się już chce pić, kurwa.
<laughs>
Po prostu ja tylko tą kawę wypiłem. A przynajmniej nie będzie mi się chciało sikać.
No, po kawie to właśnie, kurwa, w, w, w drugą stronę.
No teoretycznie...
Za nami coś jadzie.
No jedzie, Łukasz, co tu tam jedzie? Afryka?
A coś?
No Afryka czy coś takiego. Afryka. A drugie to chyba też Afryka.
Jedna Afryka Twin, a druga Afryka Bombata.
No, Afryka bomba.
Kurwa jedrze, ja pierdolę, co za chłop jebany. O, to już kurwa wąskowo, ale przechodzimy. Jeden tylko zjechał. No to popatrz. A reszta wyjebana ma. Też.
S tysiąc N R. To jest fajna maszyna. Tu są te krzyże?
No nie wiem. Chyba przegapiłeś. Ja tamten pierwszy.
Nie, tu są, patrz.
Tak? Aha, no.
Hold on. Instead of messing with our future, open up inside. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. Instead of messing with our future, tell me no more lies. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky. I ain't got no money. I ain't got no car to take you on a date. I can't even buy you flowers. But together we be the perfect soulmates. Talk to me, girl.